Polski juniorów z dwa tysiące dziewiątego roku, wicemistrz Polski młodych jeźdźców z dwa tysiące jedenastego roku. Podczas ubiegłorocznej Silesii siódmy w jednym z konkursów Grand Prix w Kołobrzegu podczas zawodów C S I także był szósty w konkursie Grand Prix, a Quite, na którym startuje, ma trzynaście lat, jest po ogierze Quidams Rubin. I faza druga. Zakończył przejazd Wojciech Dahlke na koniu Quite w fazie drugiej cztery punkty karne, czas czterdzieści i czterdzieści trzy setne sekundy.
Wojciech Dahlke two oh nine, five point four three.
Przejazd rozpocznie reprezentant Niemiec Friso Bormann na koniu Crazy Chara. Przygotuje się numer piąty Akantia.
Friso Bormann from Germany and Crazy Chara. Next to race Akantia.
W tym roku.